Babcia odpala YouTube'a i będzie słyszeć o Skibidi Party. Oliwkowanie Wiktora.
O tata. Nie, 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 nie!
Oby?
I ten puffer, pufferfish mnie zaatakował.
Niewolnictwo.
Wylądował na mojej koszulce.
Wydąty jesteś, wiesz?
Pobudka. Halo, halo. A co ty robisz? Golda możemy za dirta.
Pokiego grzyba nam gold?
Daj mi dziesięć minut.
Spoko, mogę pokopać w tym czasie.
Dzień dobry.
Dokładnie.
O tata.
Jezus Maria. Nie mamy wody.
Ale to za dirta było! A z wodę, wodę to mamy z tego. Gdzie on zniknął? No to nie mamy wody.
Mi się wydaje, że już <laughs> zjechaliśmy.
Mówiłem, kup wodę.
Za co? Jak to żelazo kosztowało?
A za, a za żelazo było to z poprzedniego wieśniaka, więc mówiłem, kup więcej żelaza. No.
Kiedy?
Tak jesteś właśnie wcześniej.
Mam to nagrane. Mam to nagrane.
No wiem, wiem, się okaże, no, zobaczymy.
No, się okaże, no. Zobaczymy.
Zobaczymy. Trade'a zrobić, że drewno za żelazo.
Dobra.
No i pięknie. Taki jesteś, mi nie wierzysz. Ja sobie nie wierzę, ale dobra. Nie, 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 nie! Nie, stary.
Nie mordujemy wieśniaka?
Nie. Teraz mamy dwanaście ziemniaków.
Jesteśmy w dupie, wiesz? W końcu przyjdzie kolejny wieśniak, tak? Oby?
Aha.
Węgiel! U, mm, wywalone.
W ogóle jakaś to. A ma bucket y, puffer. Co?
No właśnie.
A, bo to na jakiś nowy się pojawił.
Mamy wodę.
<laughs> Wiesz, jak to się stało? Wylałeś wodę. I tam był ten pufferfish, a ja zapomniałem, że tam był pufferfish.
Mm.
Podszedłem do, do tego, tam gdzie woda była. Spojrzałem się w dół i ten puffer, pufferfish mnie zaatakował, zrzucając mnie w przepaść. <laughs> To już nie było wody.
A. Mam ochotę opierdzielić swoją Oreo.
Co?
Ochotę opierdzielić Oreo.
A, słyszałem swoją rękę. <laughs> Mniam.
Jesteś może detektywem? Bo pomógłbym ci w dochodzeniu.
Dobra, daj mi się cieszyć moim aktimelkiem. Nie, nie, nie denerwuj mnie w ogóle.
Oj, to będzie ciężkie. Mogę się postarać.
<laughs> Posrać co najwyżej.
W ogóle świetnym pomysłem było nagrywanie odcinka wieczorem, gdy już nie możemy się <laughs> odzywać tak głośno.
<laughs>
W twoim mieście nie ma żadnego fajnego chłopaka.
No ty tu nie mieszkasz, więc nie ma.
Góry.
No nie, bo później zaczną nas shipować i co wtedy?
Będę udawał, że jestem hetero, bo ten wąs nie jedną.
Wąsisko chyba. Nie jedną dziewczyną trząsł. Wiem o tobie wszystko.
Wiesz co, za dużo tych patyków. Ja jestem.
E, właśnie ułożyłem sobie kilo w ekwipunku, znaczy tak jak się kraftuje kilo w ekwipunku, nie? I zastanawiałem, czemu nie mogę go wyciągnąć z crafting table.
Mhm.
Ja, ja, jak się mówi wyprzedaż wieśniaków? Niewolnictwo. Znaczy co? E...
<laughs> Przez ciebie mój aktimelek wylądował na mojej koszulce.
<laughs>
<laughs> Ale bezużyteczny ten wieśniak. Ej, a drugi stoi za mną. To było straszne. Nie na TikTok.
Powinniśmy to streamować na TikToku. Prze- Przejmij, mój, przejmuj moje obowiązki.
Diable. Okej.
Czemu się bije?
Co się obijam?
Ja nie wiem.
Co? Dwa wieśniaki podcast.
Tak się będzie nazywać seria, dokładnie. Ja jestem fanem Dwa Wieśniaki Podcast.
Ja jestem fanem <laughs> Sprzedaj mi ziemniaka. Sprzedaj mi ziemniaka podcast. Ej, a ty masz nakładkę na Discorda, kto co mówi? Nowy wieśniak. Za osiem żelaza mamy obsydian. Kupiłem dwa.
No, złoto właśnie dostaliśmy. Cześć, złoto! Złoto, rozumiesz to złoto? Mamy złoto, jesteśmy bogaci, mamy redstone, rozumiesz ile rud mamy? Mamy wszystko, rozumiesz to? Mamy kurwa wszystko.
Mogę ci zmierzyć temperaturę?
Pomidor. Sorry, ale wyjdzie taka, przy której się ścina białko. Bo jestem taki gorący.
Białko ci się ścięło w mózgu.
Mózg mi się ściął w białko.
Mam wrażenie, że ten filmik pokaże ludziom, jak bardzo ludzie mogą być nieśmieszni.
Czyli będzie świetny. Po poziom nieśmieszności został tu przebity. Co najmniej trzy razy, a nasz montażysta wyjdzie z pokoju co najmniej trzy razy podczas o- e, e, montowania tego.
On wstanie i wyjdzie, nigdy nie wróci.
Dokładnie.
No ale wtedy nie dostanie wypłaty.
Do, dowie, dowiem się, że mu się coś stało na następny dzień, jak i już go nigdy nie zobaczę w szkole.
I mu nogę odetną.
Tak, bo mój montażysta to mój ziomek ze szkoły. Zabawne, bo nikt tego odcinka nie obejrzy, a wiesz czemu? Bo ludzie teraz jak oglądają Minecrafta, nie? Musi być... Spędziłem tysiąc dni w Minecraft Hardcore, stworzyłem gigantyczną bazę, trzynaście automatycznych wytwórni hawieczego. Już tak naprawdę skończyłem grę, a reszta odcinków będzie o tym, jak buduję kolejne popierdzielenie duże budowle.
Uważam, że my jesteśmy dużo lepsi od takich ludzi.
Powiem tak, ja się czuję lepszy, ale to oni zarabiają gruby hajs na tym, więc, więc nie
No ale wiesz, kto to ogląda dzieci, a my robimy content dla dorosłych sigm.
tym... Dokładnie. Dlatego użyłeś właśnie słowa Sigma. Babcia odpala YouTube'a i będzie słyszeć o Skibidi Party. Specjał na dziesięć tysięcy to będzie oliwkowanie Wiktora.
I nasz content będzie pojebany.
Ja, ja czekam, aż na pierwszym meetupie spotkamy się z dwoma osobami.
Ja uważam, że jestem bardzo śmieszny.
Ja też. Cycki. <laughs>
<laughs> Dobra.
Widać nasz poziom idealnie.
Nie, nie zesraj się. Twoja stara.
Niebo twoja i co? No i co mi teraz zrobisz? Co? No podskoczysz, podskoczysz? Myślę, że musimy zrobić coś takiego wow na zakończenie odcinka. Wydaje mi się, że ścięcie drzewa to będzie idealny pomysł. Mam skoczyć? Mam jedenasty poziom.
A, no to nie. Patrz, ściąłem drzewo. Jestem teraz fajny.
Chodź ze mną tutaj.
Nie, nie, nie skacz.
Prawie spadłem. No to co? Jak widzicie, nic nie zrobiliśmy. Mamy skrzynkę pełną materiałów i kompletnie brak pomysłu na siebie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Naszych trzech znajomych i dwie osoby, które trafiły na ten filmik po pijaku. Więc dzie- dziękujemy za oglądanie i do następnego odcinka z serii... Jak ona się tam miała nazywać?
Dwa wieśniaki podcast.
Tak? To co?
Nazwa wstępna.
Aha!
He.